Turn it on, turn it up, turn me loose from his memories, driving me lonely, crazy.
Można się doszukać różnych wspólnych korzeni na Dzikim Zachodzie. Wiadomo, że Dziki Zachód zasiedlali nie tylko Anglosasi, byli to przedstawiciele różnych narodów. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że w Teksasie żyje wielka społeczność Górnoślązaków. Teraz jest ich tam dwieście tysięcy. W połowie dziewiętnastego wieku kilkaset rodzin górnośląskich sprowadził ksiądz Leopold Moczygęba. Tak sobie teraz pomyślałem, że to miasteczko mogłoby się też nazywać na cześć księdza Moczygęby Leopoldville.
Pokój tchnij w serce me, bym odpoczął. Pokój tchnij, proszę, w serce me. Pokój tchnij w serce me, bym odpoczął. Bym spoczynku ducha wychwalił Cię.